Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodniku. W tym tygodniu gwiazdy prowadzą Cię ku wizji, która chce stać się ciałem. Librowe słońce prosi o sojusze, a Mars w Skorpionie uczy celnych i cichych ruchów. Poniedziałek przynosi porządkowanie priorytetów. Zdejmij z listy to, co nie służy misji, a oddech stanie się lżejszy. We wtorek pokaż szkic, choćby niedoskonały. Wczesna szczerość pozwoli zaoszczędzić tygodnie. Środa zostawia Cię w centrum rozmów. Dane i fakty będą Twoją tarczą, a krótkie sprinty dadzą rytm. Czwartek przypomni, że nawet największa wizja zaczyna się od jednego kroku. Zrób go, zanim pojawią się wątpliwości. Piątek otworzy bramy innowacji. Wypróbuj nowy pomysł, zamiast go opisywać. W sobotę rozmowa jeden na jeden usunie wąskie gardło i przywróci harmonię. Niedziela zamyka tydzień w ciszy. Niech Twoja intencja brzmi: moja wizja ma strukturę i oddech. Ryby. Wenus w Pannie uczy Cię praktycznej czułości, a Księżyc w Twoim znaku otula spokojem. To tydzień, w którym empatia potrzebuje granic, by mogła leczyć. W poniedziałek nie próbuj ratować wszystkich. Wybierz jedną relację, której oddasz serce i poproś o coś w zamian. We wtorek spisz jasne zasady na tydzień. To też forma miłości. Środa przynosi próbę granic. Odpowiadaj miękko, lecz stanowczo. W czwartek zatrzymaj rozmowę w pół słowa. Pozwól milczeniu ułożyć emocje i wróć z pytaniem, nie z oceną. Piątek podsunie inspirację w drobnym geście. Uchwyć ją i wprowadź w życie. Sobota zaprosi do wspólnego rytuału. Cisza i bliskość uzdrowią napięcie. Niedziela pozwoli Ci spisać trzy wdzięczności i jedną granicę do wzmocnienia. Niech intencja brzmi: kocham mądrze.
Baranie. To tydzień, w którym Merkury w Wadze otwiera pole dialogu, a Mars w Skorpionie przypomina o konsekwencjach słów. Twoja siła to precyzja. W poniedziałek spisz cel spotkania i idź prosto do sedna. Wtorek sprzyja negocjacjom. Trzymaj się faktów, a cisza okaże się Twoim sprzymierzeńcem. W środę nazwij odpowiedzialności w zespole, a tarcia się rozproszą. Czwartek pokaże, że pośpiech kosztuje. Poproś o doprecyzowanie zamiast się spieszyć. Piątek domknie sprawy i przyniesie satysfakcję z podpisów. Sobota wymaga korekty planów. Analizuj je od razu, a zaufanie zostanie z Tobą. Niedziela przynosi czas na podziękowanie partnerom. Niech Twoja intencja brzmi: jasne umowy, czyste serce. Byku. Wenus w Pannie przypomina, że ciało jest świątynią, a prostota rytuałów daje siłę. To tydzień troski o płomień, który ma świecić długo. Poniedziałek prosi o prosty plan posiłków i wodę zamiast bodźców. We wtorek odkładasz telefon i słyszysz własne ciało. Środa daje lekcję ciągłości. Mały trening wygra z wielkimi zamiarami. W czwartek wsłuchaj się w sygnały mięśni. Rozciąganie wprowadzi pokój. Piątek zachęca do profilaktyki. Badanie lub bilans dadzą spokój. Sobota prosi o kąpiel, spacer i sen. Trzy klucze do lekkości. Niedziela pozwala spisać nawyki, które zostają z tobą. Intencja brzmi: moje ciało jest moim domem. Bliźnięta. Merkury w Wadze nadaje twoim słowom lekkości i stylu. To tydzień kreatywności, w którym szkic bywa piękniejszy niż efekt końcowy. Poniedziałek prosi o motyw przewodni na miesiąc. Mniej znaczy więcej. We wtorek pokaż światu wersję roboczą. Autentyczność przyciąga. Środa przypomina, by pozostać wiernym sobie, nawet wśród trendów. Czwartek każe dopracować detale. Opis, tytuł, podpis. Piątek przynosi inspirację z rozmowy. Zapisuj błyszczące zdania.
Sobota zamieni niespodziankę w scenę improwizacji. Niedziela pozwala podziękować swojej scenie i odpocząć. Intencja: mój przekaz jest jasny i lekki. Raku. Jowisz w Twoim znaku mówi: rośnij mądrze, a Mars w Skorpionie zachęca: decyduj odważnie. To tydzień, w którym liczby też mogą mówić sercem. Poniedziałek przynosi ulgę. Usuń drobne wycieki finansowe. We wtorek ustal budżet na rozwój, a każda złotówka znajdzie swoje miejsce. Środa każe odłożyć emocjonalne zakupy. Czwartek otwiera przestrzeń do negocjacji. Grzeczność i precyzja będą Twoją siłą. Piątek zamyka płatności i daje poczucie kontroli. Sobota prosi, byś przyjął nieoczekiwane koszty z elastycznością. Niedziela pozwala spisać trzy liczby tygodnia i jeden wniosek. Intencja: moja obfitość jest świadoma. Lwie. Twoja charyzma potrzebuje słów, które budują mosty. Słońce w wadze uczy, że komunikacja jest Twoją siłą. Poniedziałek prosi o agendę ważnej rozmowy. Struktura da spokój. We wtorek skróć przekaz do sedna. Środa każe dopytać, zanim odpowiesz. Czwartek uczy, że miękki ton wzmacnia wpływ. Piątek sprzyja ogłoszeniom i publicznym komunikatom. Twoje słowa znajdą drogę. Sobota przypomina, że czytelność planów buduje zaufanie. Niedziela prosi o podsumowanie w pięciu zdaniach. Intencja: mówię, by łączyć. Panno. Wenus w Twoim znaku prosi, by kochać prostotę, a księżyc otula regeneracją. To tydzień, w którym odpoczynek jest Twoją najpiękniejszą modlitwą. Poniedziałek przynosi dwie minuty ciszy przy kawie. We wtorek porządkujesz małą przestrzeń i odzyskujesz przepływ. Środa uczy wystarczająco dobrze, to balsam dla duszy. Czwartek prosi, byś zapisała, co naprawdę cię karmi. Piątek daje spacer bez telefonu. Usłyszysz świat na nowo.
Sobota otuli cię snem i ciepłem. Niedziela pozwala złożyć intencję prostą jak szept. Odpoczywam, by służyć lepiej. Wago. Słońce i Merkury w Twoim znaku sprawiają, że świecisz pełnią siebie. To tydzień odwagi w wyborach i piękna w prostocie. Poniedziałek prosi o trzy cele na październik. Zacznij od jednego kroku. We wtorek eleganckie nie stanie się Twoją ochroną. Środa daje klarowność. Decyzja przynosi ulgę. Czwartek przypomina, że detal niesie Twój przekaz. Piątek sprzyja rozmowom i wystąpieniom. Mów prosto i spokojnie. Sobota uczy tańca z niespodzianką. Niedziela przynosi podziękowanie za odwagę. Intencja: jestem w zgodzie ze sobą. Skorpionie. Mars w Twoim znaku ostrzy wolę jak klingę. Prawdziwa moc rodzi się z czułości i granic. Poniedziałek każe Ci wybrać trzy działania i zrobić je celnie. We wtorek nie walcz ze wszystkimi. Cisza też wygrywa. Środa nadaje limit trudnym rozmowom, a oddech na świeżym powietrzu ukoi nerwy. Czwartek przypomina, że odpoczynek to strategia. Piątek wymaga precyzji. Sprawdzaj dane dwa razy. Sobota obróci zmianę w przewagę. Niedziela prosi o wypuszczenie tego, co już nie służy. Intencja: moja moc jest czysta. Strzelcu. Powietrze wagi poszerza horyzonty, a księżyc w wodniku i rybach uczy ciekawości. To tydzień, w którym nauka staje się przygodą. Poniedziałek zachęca do zaplanowania małej wyprawy. We wtorek rozmowa z kimś spoza twojej bańki otworzy drzwi. Środa przypomina, że dwadzieścia minut nauki dziennie wystarczy. Czwartek każe sprawdzić fakty, nim udostępnisz. Piątek daje pomysł, który trzeba od razu zapisać i ubrać w termin. Sobota zamienia zmianę planów w lekkość. Niedziela pozwala podzielić się wiedzą. Intencja: idę dalej, widząc szerzej.
Koziorożcu, księżyc w Twoim znaku przypomina, że baza musi być stabilna, by szczyt był bliżej. To tydzień porządków wewnętrznych i domowych. Poniedziałek ustala rytm domu. Harmonogram staje się troską. We wtorek mała poprawka, półka, rozmowa przynosi ulgę. Środa prosi o wsparcie innych. Współodpowiedzialność koi. Czwartek przypomina, że cisza nie jest odpowiedzią. Dopytuj. Piątek sprzyja budżetowi na październik. Sobota otwiera drzwi dla śmiechu i prostoty. Niedziela pozwala zgasić światła wcześniej i podziękować przestrzeni. Intencja: tu jest moje ciche tak. Gwiazdy już na dziś milkną, ale ich szept wciąż rozbrzmiewa w Twoim sercu. Jeśli poczułeś harmonię w tych słowach, zostaw swój znak w komentarzu, podziel się swoją energią i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby razem wędrować przez kolejne tygodnie.